Prezentuję gołębia o numerze 472. Jest to gołąbek, który wywodzi się z gołębi Marcina Bochynka, czyli ojciec i matka to są oryginalne gołębie, które się wylęgły na gołębniku Marcina Bochynka, ale jako oryginały były lotowane na gołębniku Marian i Marcin Pawlak, kolegów moich z Szamotuł, którzy na szczeblu oddziału, okręgu i Polski zdobywali naprawdę wysokie nagrody. Gdy Marcin po śmierci Mariana musiał zdecydować o likwidacji hodowli swoich gołębi z powodów osobistych, pierwszy telefon, gdzie wykonał, to wykonał do mnie, czy nie zechciałbym kupić czterech oryginałów, które posiada na gołębniku lotowym, z super wynikami tymi gołębi. A dobrze wiedział, że ja jak gdyby z panem Marcinem utrzymuję dobre kontakty i wiedział, że te gołębie u mnie też super się sprawdzają, także bez chwili wahania zakupiłem te gołębie od Marcina i tak się stały one w moim posiadaniu, czyli dwa samce i dwie samice wtedy kupiłem, zresztą to wszystkie gołębie, raczej wszystkie, te cztery gołębie od niego kupiłem i te wszystkie, te cztery są u mnie do tej pory. No i w tamtym roku, czyli w 2023, połączyłem samca 53-57 z samicą 17-25. To są dwa oryginalne gołębie z hodowli Marcina Bochynka, a ten samiec wybitny lotnik 50, 30, 37, 57 jako roczny na 9 wkładań 8 konkursów, jako dwuletni gołąb 11 wkładań 11 konkursów. Matka jako roczna piąty as okręgu, także piąty as okręgu, także rewelacyjny gołąb musiał być też w oddziale, także polecam.